W Margoninie uczczono Narodowe Święto Niepodległości z wielką powagą i patriotyzmem, upamiętniając moment, gdy Polska po 123 latach zaborów wróciła na mapę świata jako suwerenne państwo. Mieszkańcy zgromadzili się, by oddać hołd swojej historii i tym, którzy walczyli za wolność.
Za mną! Marsz!
Uroczystość rozpoczęła się od mszy świętej w parafii pod wezwaniem świętego Wojciecha. Liturgia pełna refleksji i modlitwy za ojczyznę stanowiła duchowe wprowadzenie w dzień pełen patriotycznych uczuć. Po mszy świętej zebrani przeszli na rynek, gdzie burmistrz Margonina Janusz Piechocki wygłosił przemówienie.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, przybyli goście. Ile to już razy, rok w rok, wspólnie powtarzamy, wręcz można powiedzieć rytualnie, te same znane nam zachowania. Odśpiewanie hymnu, przemówienie, niezliczona ilość delegacji wieńcowych, salwa armatnia i fajerwerki, tu przed pomnikiem poległych za wolność, w miejscu szczególnej pamięci naszych przodków walczących o wolną Polskę. Zawsze podobnie, a jednak zawsze inaczej. Mimo powtarzalności ten listopadowy wieczór jest za każdym razem szczególny. Chłód, blask ognia i podniosła atmosfera powodują szczególne bicie serca. Mamy przecież świadomość, jak ważny to jest dzień, jak ważne wspomnienie, jak ważna kolejna rocznica Polonia Restituta. Oto przecież, gdy każdego roku wspólnie na płycie margonińskiego rynku stajemy w pokorze i skupieniu przed majestatem duchów naszych przodków, pod pomnikiem poległych za wolność, manifestujemy w ten sposób nasze przywiązanie do ojczyzny, do kraju, w którym żyjemy, do wielkiej historii dumnego narodu, jakim jest Polska. Zawsze to podkreślam, czynię teraz po raz kolejny, że nasza wieczorna obecność i przeżywanie Święta Niepodległości stanowi w margonińskiej tradycji ważny element budowy tożsamości patriotycznej mieszkańców.
Cieszymy się, że z odzyskanej po 123 latach zaborów niepodległości pokazujemy naszym dzieciom i wnukom, jak ważne i żywe są w nas postawy patriotyczne, chociażby właśnie poprzez takie gesty jak dzisiejsza obecność tutaj, jak wywieszenie flagi czy dbałość o nasze wspólne mienie. My dziś pokazujemy te postawy naszym następcom, aby ta sztafeta pokoleń trwała po wsze czasy. Aby nigdy w tej uroczystości za lat 20, 50 czy 100 nie zabrakło tych, którzy się tu zgromadzą i nie wspomną z kolei o tych, co walczyli o wolną Polskę i o nas, którzy to nosiliśmy w pamięci.
Po przemówieniu włodarza delegacje oraz goście złożyli kwiaty pod pomnikiem poległych za wolność. 11 listopada 1918 roku został podpisany rozejm, który oficjalnie zakończył I wojnę światową i ostatecznie potwierdził porażkę Cesarstwa Niemieckiego. Dzień wcześniej do Warszawy przyjechał Józef Piłsudski, który kilka tygodni później został mianowany na urząd naczelnika państwa i kierował odbudową kraju. W hołdzie tym historycznym wydarzeniom w Margoninie oddano salwę honorową. Dźwięk rozbrzmiewał echem przeszłości, przypominając o bohaterskiej walce o wolność. Obchody uświetnił krótki koncert Orkiestry Wojskowej z Torunia. Na płycie rynku rozległy się pieśni patriotyczne. Ich melodie wprowadzały w nastrój zadumy narodowej. Na zakończenie uroczystości odbył się pokaz fajerwerków. Jasne światła na niebie symbolizowały ducha patriotyzmu i niezależności, rozświetlając nocne niebo nad Margoninem.